To może być hit tego odcinka. Stefano Terrazzino w roli Paula Stanleya z zespołu Kiss.
Musiałem się w tym temacie trochę wejść bardziej, bo nie mam nic wspólnego z tym.
To jest taka dziwna kapela, nie? Niby hard rockowa, ale ten utwór, który będziesz śpiewał, powiedz, jaki będziesz śpiewał.
Uh, I was made for loving you.
No właśnie, on jest taki troszeczkę taki delikatniejszy w sumie, nie?
Tak, to jest jakoś nawet taki liryczny, bym powiedział. Nie krzyczy za bardzo, tak ten początek ładny to zaśpiewa. Potem jest oczywiście, on ma niesamowity power, nie ma taką energię na scenę, to jest, no to jest mocne.
No dobrze, jak ci to śpiewanie wychodzi?
Na pewno tej, um, trzeba to wytrzymać te, ten refren. On cały czas gada, jest tak bardzo wysoko, gada i krzyczy do ludzi, żeby ich tak mobilizować. I raz tak bardzo nisko, potem bardzo wysoko. No także są takie wariacki. I to jest dla mnie takie, że się zgubię. Gdzie teraz ma jaki głos. No ale trzeba pracować nad tym.
Hey, you loving me! I was made to love I was made for loving you!
On jest na dole mroczny, to jest nisko, nie? Tonight, I wanna give it all to you.
Dużo pokazuje palucha. I was made for you. Wcale nie jest tutaj wariatem i diabłem, nie, nie robi takich rzeczy. Wychodzisz i mówisz tak. Ladies and gentlemen! One, two, three!
I was made for loving you, baby. I teraz wa ważne jest, żeby to lo loving you, baby. Wje tak, żeby sobie wjechać.
Loving you, baby. I lecisz.
Widzę, że jesteś trochę zawiedziony, bo miałeś nadzieję, że znowu sobie potańczysz, a tu raczej tak z tą choreografią.
No choreografia też nie, to jest jak ma specyficzne ruchy, taki... No <laughs> znowu, nie wiem. Nie wiem.
No ale za to będziesz miał fajną gitarę w charakterystycznym kształcie.
Tak, fajna gitara. Muszę tylko, tylko z, y, trafić <laughs> ten właściwy akord, właściwy moment.
Bo rozumiem, że nie grasz prywatnie na gitarze.
Nie, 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 niestety nie.
Nie za bardzo. Czy ty umiesz wydobyć z siebie takie, no jednak zło, które jest w takim no, zespole, który odwołuje się do różnych mrocznych tajemnic życia?
Nie mam dużo agresji w sobie, <laughs> lubię harmonię koło siebie. I tyle, <laughs> zostawmy to tak.
Człowiek, który lubi harmonię, nie słucha na co dzień zespołu Kiss, ale dzisiaj będzie musiał zaśpiewać. Zespół Kiss śpiewa mniej więcej tak. Stefano, pamiętaj, Paul Stanley, zespół Kiss.
Pamiętaj, jak on był?
Zły chłopak.
Zło, zły.
Zły, bardzo zły.
A, zły, oj, oj, oj.
Zapraszam cię.
Idę.
Oto Stefano Terrazzino już tylko przez chwilę będzie sobą, bo za chwilę po wyjściu z windy będzie Paulem Stanleyem zespołu Kiss.
You wanted the best? You've got the best! The hottest band in the world! Kiss!
Good evening! Are you there? I can't hear you! Are you there? One, two, three! You know what? I was made for loving you! Tonight, I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay at your feet. 'Cause girl, I was made for you. And girl, you was made for me. Come on, everybody! I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? You want me to come there? I wanna hear you! Put your hands up in the air! You gotta sing with me! I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made. I was made. You were made. You were made. I can't get enough. I can't get enough. No, I can't get enough. No, I can't get enough. Ah, I love you. I love you.
Dear guys, Kiss! You got it! You got it! Oh my God! Proszę Państwa, tak rzadko mówimy, a te wszystkie kostiumy, te stroje, te stringi, Ania Zeman! Dziękujemy bardzo serdecznie. Małgosiu.
Zespół Kiss wszedł na rynek, jak ja byłam w liceum i miałam takiego chłopaka, który bardzo mi się podobał i on właśnie był fanem tego zespołu i tak mnie chciał przekonać. No w ogóle mnie to nie wzięło. No dla ciebie, Stefano, byłabym gotowa polubić ten zespół.
No to jest duży komplement.
Ale też nie na długo.
Proszę bardzo.
E, nie no, wykon był fenomenalny, porwałeś mnie, miałem uśmiech od e, ucha do ucha przez cały wykon. Ja muszę tylko powiedzieć jedną rzecz, bo nie byłbym sobą, że zespół Kiss to jest machina promocyjno-biznesowa. Oni istnieją od lat siedemdziesiątych, słuchajcie, mają gadżety, e, swoje napoje, swoje prezerwatywy, swoje komiksy, swoje automaty do gier e, oraz swoje własne trumny. Nie da się, nie da się opisać, jaka wielka machina za tym jest, a to był ich pierwszy singiel i ten singiel wywindował ich na szczyty popularności na całym świecie przez ponad trzydzieści lat. Stefano, e, dzisiaj, e, mimo że było to piekielna muzyka, to zdecydowanie świetnie się bawiłem.
Kasiu.
Wiesz co, ja, ja sobie myślę tak, że od czasów, kiedy lśnił swoją demoniczną aurą zespół Kiss, ten wizerunek ówczesnego zła dzisiaj jest taki bardzo, y, powiedziałabym, bajkowy, ale ty go odtworzyłeś dokładnie tak, jak on wyglądał na y, teledyskach tej grupy i na koncertach. I świetnie sobie dałeś radę z tą y, taką no, dużą mocą wokalną, bo tam rzeczywiście japę trzeba wydrzeć.
Stefano Terrazzino, dziękujemy serdecznie. Kiss! Thank you!